Cześć, nazywam się Katarzyna Prajs-Gulińska, prowadzę Szkołę Tańca Diament w Poznaniu w Antoninku. Zapraszam Was na nową formułę zajęć skierowaną dla singli 40+. Często nas pytacie o kurs tańca w parach, ale nie macie swoich partnerów. To jest właśnie propozycja dla Was. Od 9 lutego w piątek na godzinę 18 będzie zorganizowany kurs tańca otwarty, na który będziemy się zapisywać przed każdym piątkiem. Będziemy Was uczyć różnych tańców, które będą dla Was niespodzianką. Przed i po zajęciach jest możliwość wypicia kawy, herbaty, porozmawiania. Taniec jest językiem uniwersalnym, łączy ludzi, także zapraszamy na parkiet do Szkoły Tańca Diament. Pozdrawiam Was serdecznie.